Absolwentów klas ósmych szkół podstawowych zapraszamy do podjęcia nauki w klasie patronackiej firmy JBG-2 w zawodzie technik chłodnictwa i klimatyzacji. Dzięki współpracy z firmą JBG-2 systematycznie doposażamy naszą pracownię do przedmiotów zawodowych. Nasi absolwenci, a także uczniowie młodszych klas podejmują obecnie zatrudnienie w firmie JBG-2.
Branża chłodnictwa i klimatyzacji wciąż rozwija się, dzięki czemu zapotrzebowanie na pracowników produkcji, specjalistów i projektantów, którzy znajdują nowe rozwiązania, jest bardzo duże.
Dają możliwość nauki teoretycznej, jak i praktycznej. Dzięki temu jesteśmy bardzo dobrze przygotowani do zbliżających się egzaminów zawodowych.
Dzięki praktykom poznaję nowoczesny park maszynowy, nowe technologie i zdobywam również manualne doświadczenie z zakresu wykonywania zawodu.
Praktyki odbywają się na produkcji pod okiem wykwalifikowanych pracowników. Widzimy cały proces powstawania urządzenia od projektu aż do gotowego produktu dla klienta.
Wysoką jakość kształcenia w Pawłowickim Technikum potwierdzają bardzo dobre wyniki osiągane przez uczniów na egzaminach zawodowych, czy to z chłodnictwa, czy z klimatyzacji, a także bardzo wysokie miejsce Pawłowickiego Technikum w rankingu Perspektywy.